Witam, dzisiaj ze mną w studiu Zuzia.
Cześć.
Hej! Pokażemy Wam nowe lalki z serialu Ever After High. Zuzia jest ekspertką w tej dziedzinie, więc myślę, że opowie Wam najwięcej. Powiedz mi, co Cię zachwyciło w tej serii?
Bardzo mnie zachwyciło to, że te lalki mają takie stroje specjalne na tę okazję i one nie tylko są dobre na to, ale też ładne.
Ty byś się ubrała w taki strój?
Mhm. I na przykład, niestety jedna strzała, jak ćwiczyliśmy z łuku, się nam zgubiła.
Pokaż tutaj do kamery. Tak, będziemy jej szukać, ale powiedz, że ta... Zaraz to podniesiemy, spokojnie.
Co to za strzała?
Co to za strzała? Powiedz, co potrafi, kim jest ta lala i co potrafi?
Chciałam bardzo To jest Raven Queen i my za chwilę zrobimy taką historyjkę.
Opowiadaj.
I namierza strzałę.
<gasps> Taki normalnie czad. Czekajcie, ja tutaj sobie podniosę kolejną strzałę. O, mamy tutaj, zobacz. Raz, dwie, ale pokaż jakby co ona potrafi, w jaki sposób ona strzela. Pokaż tutaj, zdradź wszystkim tajemnicę, że ma tutaj, o, tutaj ma taki guzik, dzięki któremu napina ten łuk i puszcza.
Mhm. Ale nie tylko mamy Raven Queen, bo też mamy, bo tak naprawdę to
Ale poczekaj, opowiedz, o, to
akurat Rosabella.
totalna katastrofa. Ale poczekajcie, pokażemy Wam jeszcze, opowiedzmy jeszcze o Raven Queen, tak? Jaki ma strój, pokaż jakie ma buty, że jaki ma taki płaszcz dwukolorowy.
Ma trzy strzały, ale jak mówiłam, niestety nam się zgubił.
Tak, bo my tutaj trenowałyśmy łucznictwo, ale załóż, pokaż jak wygląda ten wystrzał. Założysz strzałę, pokażesz wystrzał?
Na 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 na.
Dobrze, i co? Jak ona tutaj napina ręką, tak? Łapie tutaj, tak? Tu łapie, tak?
Nie tu.
A nie łapie, a tu, dobrze, no i co? Napina, napina i co?
Tu napina na początku.
I... Nieźle. Półautomatyczna, normalnie Raven Queen. Masz tutaj drugą strzałę, niech tam sobie leży. Tak wygląda w opakowaniu nasza droga bohaterka.
Z tyłu macie jeszcze o niej informację, jak to się strzela. I oczywiście musimy teraz wspomnieć o jej wystroju. Włosy ma takie czarno-fioletowe. Ma też koronę. Jak chcecie, możecie ją dopasować.
Ma taką srebrną koronę, tak.
I
Pokaż ją tutaj do kamery, wiesz, będzie łatwiej widać. Ma taki naszyjnik.
ma też taki naszyjnik, herb. I ten łuk bardzo mi się spodobał, bo na przykład ma tu ze sznurkiem.
Ta prawdziwa gumka taka, można ją napiąć, tak?
Bardzo, bardzo, bardzo cieszę się, że nie zrobili takiej fałszywej tej gumki.
Tak, że to nie taki plastik, tylko prawdziwa i normalnie napina się ten łuk i strzela, jak widziałeś.
Z kartonu. I nie wspomniałam jeszcze, bo ona w serialu, i ci, którzy oglądają Ever After, już wiedzą, chciała być dobra i dlatego ukrywa pod sobą piękną peleryną kwiatki.
I ma taką spódnicę.
No, czyli taką delikatność, tak? Ma taki wzór bardzo łagodny.
O, jeszcze wepniemy i jeśli będzie jej za gorąco, to może naprawdę zaszaleć.
O, można. O.
I weźmie taki lot.
Pas ma taki w ogóle niesamowity, pokaż tutaj ze srebrnymi sprzączkami, taki gorset, ma takie w ogóle zielone na ramiona.
No.
Poczekaj, poczekaj, nie czekaj, żeby kamera złapała to. O, tutaj takie zdobienia najróżniejsze, tak?
Ma też, żeby, bo niektóre lalki to tylko mają, ma zginane kolana, buty chyba się zdejmują. O, zdejmują się.
Mhm. No i powiedz.
Ma też taki piękny, srebrny jakiś, spódniczkę też ma.
Mhm. Pasek, tak? Mhm.
I w ogóle piękna lalka.
No to piękno, tak? Lubię się bardzo. Dobrze, to
Moja ulubiona postać.
powiedz mi, jakie są jeszcze lalki i opowiedzmy coś o nich, tak?
Historia.
Pokaż je w pudełku tutaj do kamery, żeby poczekaj, jeszcze nie otwieraj, pokaż.
Tak wygląda moja druga ulubiona postać, Rosabella Beauty, córka pięknej bestii.
Mhm. I pokażemy jeszcze te, bo za chwileczkę wszystkie odpakujemy. Pokażemy odpakowane. A to kto jest?
Tu mamy też Ashlynn Ellę, która jest córką Kopciuszka.
Kto to jest? Pokaż, wygląda. Mhm.
Mamy Bunny Blanc, córkę Białego Królika. I w ogóle wszystkie mają takie herby, żeby je się nie powalały.
Mm. Mhm. No dobrze, słuchajcie, zwróćcie uwagę jeszcze na jedną rzecz, że każda z nich ma łuk. Będą zawody łucznicze, prawda? Zobaczcie, każda z nich ma swój łuk, a my teraz je otworzymy i pokażemy Wam, jak wyglądają.
Pewnie. I znamy specjalną muzykę. Bum, bum, shake it, shake it, bum, bum.
Otwieramy lalki i już Wam pokazuję. Teraz od początku.
To Ashlynn Ella, to
Rosabella,
Rosabella Beauty, to jest Bunny Blanc, a to, jak wiecie, już mówiliśmy, Raven Queen. I ja bardzo bym chciała opowiedzieć o nich historię.
opowiadaj.
O, cześć Rosabella.
Tu pokaż do kamery, buziej. Mhm.
Jak ci minął dzień? Och, wiesz co, chciałabym się przejść, wiesz, gdzieś, na przykład na łucznictwo. Chodź, zawołamy nasze najlepsze uczniczki w szkole, Bunny Blanc i Raven Queen. No cześć!
Cześć, serwus. Umiecie strzelać z łuku?
No jasne, właśnie chcieliśmy pójść. A wiecie w ogóle, gdzie to jest?
Łucznictwo? Nie wiem, ale może pójdziemy na jakąś polanę postrzelać do tarczy.
Ty uwielbiasz polany.
A, to prawda, jak każdy królik.
No to idzie. Wow, ale tu wiele łucznictwo. Raven Queen, jesteś w tym najlepsza, może ty pierwsza.
A, no to strzel, Raven Queen.
Niezły ma wystrzał.
Wow!
No ale przyjrzyjcie się jeszcze, może pokażemy, jak wyglądają odzież.
Super!
Każda z nich, zobaczcie, ma tak jakby sukienkę, ale ma takie plastikowe elementy, które są takim wzmocnieniem. Może to jest typowe dla takich wojowniczek, łuczniczek.
Ale nie muszą być własne łuki, można też je zamienić.
Co ty myślisz? Można się pożyczyć sobie łuki, tak? Ale często są na przykład w takich kompletach. No i zobaczcie, mamy akcesoria tutaj takie królikowe z zegarkiem.
Opaska oczywiście można zdjąć, jeśli...
Można zdjąć, my mamy teraz ją przymocowaną, ale można ją zdjąć. Włosy ma takie sztywne bardzo, tak?
I muszę jeszcze pewnie, żeby wyglądały tak, żeby one się tak nie bujały, bo to królik w końcu.
No tak, żeby nie przeszkadzały w strzelaniu, to wyglądają tak. A jak pozostałe gwiazdy, powiedz, wyglądają?
Pozostałe gwiazdy to już letnie wersje.
Jakie? Pokaż, pokaż, tak.
Można też się na przykład bawić,
Okulary. Mhm.
że Rosabella zgubiła okulary, a tak naprawdę królik, bo Rosabella coś tam pisała na telefonie i on pewnie zapytał, czy może pożyczyć.
Sami wiecie.
A ona nie słyszała i powiedziała, tak, jasne, no i wzięła i nie mogła jej potem znaleźć.
A coś o sukienkach byś powiedziała, o krojach?
Tak, bardzo, bardzo mi się podobają te, bo te tarcze to są tylko do łuków, bo jak zdejmiemy, to one mają takie letnie stroje, bo to jest na przykład, żeby się kobiety nie zabiły.
Opowiedz, co... A, pokaż, można zdjąć. Tak? A, one mają tutaj, a, żeby tutaj takie wzmocnienia. Tutaj jest taki guziczek, można to odpiąć, o, i zdjąć normalnie strój, zdjąć to wzmocnienie.
Na razie zdejmiemy i zobaczymy, jak wyglądają.
O. Jak tam się prezentują w sukienkach? Tutaj jeszcze gumka została z opakowania, już jej.
A Raven Queen to już będzie wyglądała tak, ale jej trudniej zdjąć, więc na razie.
O. Czyli co? Mamy wersję na lato, ale mamy też wersję do strzelania.
I też bardzo mi się spodobało, że można te rzeczy zamieniać.
Pożyczać sobie sukienki, to rozumiem. No i wymianka ciuchów, a to podstawa.
Ale bardzo ładnie wygląda w tym ona.
Tak, pasują, tak?
Och, no to zacznijmy strzelać. I najpierw ja strzelę sobie
Z łuku.
z łuku.
Mhm.
No, trzeba je oczywiście dopasować. I już poleciała strzała.
Służby specjalne przyjechały, takie strzelactwo tutaj się odbywa, ale nie ma zagrożenia. Nie potrzeba tutaj syren. <laughs> Jest wszystko dobrze. No i co? Pozdrawiamy Was serdecznie. My tu się będziemy dalej bawić, z przyjemnością wymieniać stroje i trenować.
Oczywiście, jeśli będzie... I też pasuje mi bardzo tutaj.
Tak? No i jakby kreacje i sukienki sobie można pożyczać i zdejmować. I pozdrawiamy Was serdecznie razem z bohaterkami serialu Ever After High. Pa, pa, pożegnamy się.
Pa, pa.
Hej, pa, pa, pa. <laughs>